Kurwiskę, najmniejszego ptaka, którego możemy spotkać w Europie i w Polsce, czyli mysikrólika ex aequo ze zniczkiem swoim kuzynem.
Nie, nie, ja sam muszę myśleć.
Są to ptaszki, które ważą mniej więcej tyle, co dwa takie ptaszki, ważą mniej więcej tyle, co złotówka. Dwa ptaki. Jeden ptak waży między 20 groszy a 50 groszy. Czyli coś, co mamy często w ręce, mamy w portfelu.
To właśnie mam przygotowane 20 groszy.
O właśnie, no właśnie. Ja już teraz przerzuciłem się na złotówki, bo ludzie już nie noszą 20 groszówek. Teraz muszę złotówki trzymać.
A ja specjalnie przygotowałam.
<laughs> No właśnie, także no, coś, na co nie zwracamy uwagi i praktycznie nic nie waży, łatwo wypada z kieszeni, nie? A taki ptaszek 3,7 grama potrafi przelecieć ze Szwecji do Polski, bo ptaki też się decydują, nawet te najmniejsze, lecieć przez wodę. Mimo wszystko, mimo drapieżników. Sam pracuję też na morzu i czasami zdarza się, że taki zmęczony królik siada na przykład na buta, na głowę, gdzieś na statek i sobie żeruje na jakichś muszkach, wystawiamy mu jakieś jedzonko i jakoś udaje mu się dopłynąć.
Tak.
Czasami ludzie mają problem z rozpoznawaniem tych dwóch ptaszków i tu podaję najlepsze cechy, czyli mysikrólik, jak na niego spojrzymy, jest zaspany, nie wypił jeszcze porannej kawki, nie ma makijażu, natomiast zniczek ma taki ostry makijaż, takie barwy bojowe, jakiegoś kibica, który jest gotowy spuścić mantę od razu. Także ten agresywny, drapieżny wygląd zniczka odróżnia go od tego pierdółkowatego, takiego milutkiego mysikrólika. A propos migracji, te ptaki nie migrują bardzo daleko, migrują na kilkaset kilometrów na dobrą sprawę. Natomiast warto powiedzieć na przykład o świstunkach. Tu jeden z moich ulubionych gatunków, czyli piecuszek. Trochę zahaczymy o obrączkowanie, później będziemy brali udział w samym obrączkowaniu. Obrączkowanie ptaków jest najstarszą metodą ich znakowania. Dzięki temu dowiedzieliśmy się mniej więcej, dokąd lecą, ale przede wszystkim zbieramy dane na temat ich biometrii, czyli jak na przykład biometria ptaków zmienia się na przestrzeni lat, tak? Na przykład sikory, o których tam mówiliśmy przy tamtej tablicy, okazuje się, że od 40 lat te pióra lotne, czyli lotki, robią się coraz bardziej krótsze, to skrzydło się robi coraz bardziej okrągłe, bo ptaki już nie potrzebują latać na bardzo dalekie odległości jak kiedyś, tylko lokalne przemieszczenia i wtedy te takie okrągłe skrzydła bardziej pomagają gdzieś tam lawirować między krzewami i być po prostu skutecznym łowcą i skutecznie chronić się przed drapieżnikami. I jak patrzymy na te trzy gatunki lęgowe w Polsce, czyli pierwiosnka, piecuszka i świstunkę leśną, pierwiosnek ma okrągłe skrzydło, ma dosyć krótkie zewnętrzne lotki i to rzeczywiście ptak jest, który lata na mniejsze odległości, lata do zachodniej i południowej Europy. Coraz częściej też zostaje w Polsce na zimę ze względu na ocieplenie klimatu. Natomiast jak patrzymy na piecuszka i świstunkę leśną, te skrzydła są o wiele dłuższe, pióra są wydłużone i to są typowe pióra emigrantów dalekodystansowych. Taka świstunka leśna to ptaki, które ważą 7,8 grama. Oddaję złotóweczkę. Komu miałem oddać? Właśnie, bo zapomnę później. I będziesz. <laughs> Te dwa ptaki no, ważą średnio powiedzmy 7,8 grama. I na tych 7,8 grama taka świstunka leśna leci do Republiki Konga, czyli Środkowa Afryka, a piecuszek dolatuje nawet do RPA, czyli na samo południe tak zwanego Czarnego Lądu. Co więcej, ten piecuszek, który wylatuje stąd, z jakiejś kępy krzewów, trafia idealnie w punkt, w kępę krzewów pod Cape Town, gdzieś tam na południu RPA Ale ma też kuzyna, podgatunek Jakutensis, który występuje na Kamczatce i Czukotce i on również lata do RPA. Robi 22 tysiące kilometrów rocznie na 7,8 grama. On je trochę muszek w ciągu dnia i potem na tym leci. To jest niesamowite. Nie jest w stanie na jeden strzał, że tak powiem, przelecieć całości. Musi robić sobie przerwy przed takimi dużymi barierami geograficznymi, czyli na przykład robi przerwę przed Morzem Śródziemnym, przed Saharą, przed terenami, gdzie on nie zje za dużo, musi tam się najeść, nabrać tej masy tłuszczowej i leci w kolejne miejsca. No i tak naprawdę o tych trasach migracji dopiero to wszystko poznajemy. Żyjemy w czasach, kiedy każdy ma telefon, w którym ma 99% wiedzy, jaką mamy w ogóle o otaczającym nas świecie, z którego mało kto korzysta, z której mało kto korzysta na dobrą sprawę. Ale potrafimy też latać dronami, potrafimy latać w kosmos, dzwonić do kogoś, kto mieszka w Azerbejdżanie, Peru czy Australii i odbiera i rozmawiamy z nim w trybie teraźniejszym, tak? Natomiast nie mamy pojęcia, w jaki sposób taki mały ptaszek wie, że musi polecieć do tego RPA, wie, którędy polecieć, zapamiętuje tą trasę, wie, gdzie jest więcej jedzenia, gdzie jest mniej jedzenia, gdzie są wodopoje. My się gubimy we własnym mieście, włączamy sobie bank czy kebaba i <laughs> błądzimy, nie możemy, ślepe uliczki, a ten ptaszek po prostu to wie. Dawniej mówiono o tym, że zawdzięczają to tak zwanym kryształkom magnetytu, czyli związkowi chemicznemu, który znajduje się w ich dziobach. Obecnie naukowcy ze szwedzkiego Lund wpadli na trop aminokwasu, który występuje w oczach ptaków, dzięki któremu ptaki widzą pole magnetyczne Ziemi. To jest w ogóle abstrakcja. To tak naprawdę my jako ludzie jesteśmy gatunkiem bardzo uwstecznionym. My mamy technologię, mamy te telefony, ale nie mamy takich zdolności niesamowitych jak naturalnych, dokładnie. To my wręcz uczymy się od tej natury i w ten sposób możemy różne takie nowości sobie wprowadzić. Co więcej, a propos tego zapisywania na punktów jakby na mapie, ciekawym przykładem są bociany, którym zakłada się nadajniki satelitarne. To jest taka metoda, która jest nowsza niż obrączkowanie. Mamy nadajnik satelitarny z solarem, on się ładuje, na telefon dostajemy trasę, którędy leciał, na jakiej wysokości, na przykład bocian, orlik czy jakiś rybołów, duże ptaki. Na małe jeszcze nie mamy takiej technologii, która byłaby na tyle skompresowana i lekka, żeby nie przeszkadzała tym ptaszkom. Mamy tylko logery, więc te ptaki musimy ponownie złapać i dopiero odczytać dane. Ale z tego bociana był taki przypadek bociana, który latał nietypową dosyć trasą. Jest generalnie tak, że 3/4 leci wschodnim traktem, czyli leci Rumunia, Bułgaria, Turcja, później tam Liban, Izrael, Somalia, Erytrea, gdzieś w dół do Mozambiku i do RPA. Zachodnią trasą powiedzmy 1/4, czyli gdzieś tam przez Hiszpanię przeskakują do Maroka, później Gambia, Senegal, Mauretania, Wybrzeże Kości Słoniowej, Namibia i też RPA. Natomiast niektóre ptaki lecą na szagę, że tak powiem, przez środek kontynentu. I był bocian, który leciał nad Bałkanami, nad Albanią został postrzelony w skrzydło i ten bocian zapamiętał to miejsce i corocznie było widać na trasie, że leci i 100 km od tego miejsca zatacza kółko, wraca pod Albanią i leci dalej idealnie tym samym trakiem. Więc potrafi jeszcze zapisać to miejsce po prostu na swojej mapie w głowie. Coś niesamowitego. Ale czasami takie rzeczy Takie ich mechanizmy zawiodą. Czasami jest zła pogoda, czasami po prostu jest to młody, niedoświadczony ptak. I mamy różne takie pułapki migracyjne, w które wpadają ptaki. Przykładami są świstunka żółtawa i złotawa. To są dosyć rzadkie ptaki w Polsce. Proszę mi uwierzyć, że w Polsce jest grono kilkuset osób, do których należę. O, i tutaj kolejny kolega, który należy, którzy dostaną SMS-a, że taki rzadki ptak pojawił się w innym miejscu Polski i oni okłamią żonę, okłamią szefa, wezmą wolne i pojadą, żeby go zobaczyć, tego ptaszka. Także jest takie grono, my nie jesteśmy normalnymi ludźmi, <laughs> my po prostu to jest pasja, która pochłania w całości. No i na przykład taka świstunka złotawa, ona występuje normalnie w Mongolii. Powinna lecieć na południowy wschód, czyli na subkontynent indyjski albo gdzieś na południe Chin, ale przez tak zwane odbicie lustrzane, efekt odbicia lustrzanego, ona zamiast lecieć na południowy wschód, leci na północny zachód. Wpada do Skandynawii i w ten sposób też do Polski, do innych krajów europejskich. Są przykłady, gdzie ptaki przestrzeliwują trasy migracji. To się zdarza głównie wiosną, czyli na przykład pelikany. Kolega miał taką sytuację z 20 lat temu. Dzwoni do niego gość z jakiejś wioseczki koło Krakowa i mówi: proszę pana, pelikan wylądował mi na podwórku, nie wiedziałem, co zrobić, zagoniłem go do obory z bykiem, co dalej? No i kolega mówi, co to mogę jest? Jedzie na miejsce, patrzy, faktycznie otwiera, byk stoi, pelikan stoi, ptak taki wielki, 3 metry rozpiętości skrzydeł, zaobrączkował go, wsadził do auta, mówi, że było Boże Ciało, więc wystawał dziób jednym oknem, a reszta drugim oknem, więc był taki ogromny. Także no, faktycznie te pelikany mają taką tendencję, że lecą na wysokim pułapie razem z bocianami, no i te bociany leciały po prostu w chmurce, bociany siadły na gniazda, on na podwórko wylądował. Także zdarzają się takie pomyłki wśród ptaków. Dla nas to jest bardzo ciekawe, poznajemy to dopiero i na przykład dzisiaj w okolicy pikniku pojawił się trznadelek, też dużo obserwatorów przyjechało go zobaczyć. Taki mały ptaszek, który przyleciał do nas z Syberii. Jedynie kilka stwierdzeń rocznie się zdarza. Oczywiście też poszedłem go zobaczyć, chociaż widziałem już 4 w Polsce. Tak wygląda. Taki podobny, powiedzmy, do wróbla, ale należy do trznadli. Ma taki czekoladowy policzek. Fajny, wzorzysty ptaszek, który dzisiaj przy pikniku nam się pokazał. W zeszłym roku na przykład, pewnie. W zeszłym roku była świstunka grubodzioba, ptak, który też w ogóle z Azji. To jest jakieś 60. powiedzmy stwierdzenie w Polsce. Ta świstunka, co była rok temu, była dopiero 9. Także przyjechali ludzie w ciągu 2 godzin, po prostu każdy, kto był do 200 km, od razu tu pędził, żeby ją zobaczyć. Tak i widzieliśmy, było super. Kończąc już tutaj przy tablicy, warto zwrócić uwagę na to, że sam kształt dzioba, jego długość od razu nam podpowiada, co ten ptak w życiu robi, co lubi jeść. I taki misi królik czy świstunki to są ptaki typowo owadożerne, pokrzewkowate, również owady, ale także owoce. Ten dziób już jest trochę twardszy, większy, więc sobie bez problemu radzą z jakimiś jagódkami i często jak je obrączkujemy, zostawiają nam fioletowe graffiti na spodniach. To jest bardzo częste. Mamy wśród nich kapturkę, mamy gajówkę Piegżę, cierniówkę i jarzębatkę. Kapturka również jest takim gatunkiem jak pierwiosnek, że migruje gdzieś tam do krajów basenu Morza Śródziemnego. Natomiast cała reszta leci do Afryki, po kolei piegża, gajówka, jarzębatka i najdalej cierniówka. Miałem możliwość być 2 miesiące na ekspedycji w RPA i też mi się udało zobaczyć cierniówkę i piecuszka właśnie na samym południu Afryki. No jest to niesamowite przeżycie, bo tam ptaki zupełnie inaczej się odzywają, inaczej wyglądają, mają długie ogony, wyglądają abstrakcyjnie, odzywają się tak jak jeden jak cięcie piły, drugi jak uderzanie młotkiem w blachę i nagle słychać huit i wyskakuje piecuszek. Mówi, o, ja też jestem z Polski. Zapraszam, idziemy do kolejnej tablicy.
Idziemy.